Promieniowanie czy coś, kurde, ciekawe. <laughs>
A powiedz mi, a ty tego twojego Rubina masz wyłączonego czy włączonego masz?
Nie no, jest wyłączony, bo nie działa i tak, nie? Znaczy ja go będę robił, bo tam jest kwestia, już wiem jaki kondensator i wiem gdzie odpadł, także kwestia ino zrobienia tego kądziora i podłączenia poprawnie trafo W N, bo tam prawdopodobnie jest jakiś kupa.
Aha, rozumiem, rozumiem. A słuchaj, a kurde, nie wiem, a te radio żeś od tego, od Tomka żeś oglądał już?
Nie było kiedy, ja na tyle jestem w robocie, że po prostu nie mam czasu, jak dzisiaj się wziąłem, to musiałem po pierwsze zrobić porządek, żeby tu szło wejść, bo jest tyle gratów, a teraz jak jest porządek, to tam wejdzie, to normalnie można trzy razy tyle wymienić.
No, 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 a wczoraj byłeś na radiu?
A wczoraj y, byłem, ale tylko posłuchałem trochę. Tak, byłem, byłem, bo Niemcy byli, Niemcy byli, Francuzi byli, do Francuza powiedziałem bonjour, Radio Polonaise i tyle w sumie, a on powiedział bonjour i tyle, i na tym skończyło.
No, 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 właśnie Niemców też nagrałem, kurde, co odsłuchasz później. No, wczoraj były propagacje piękne, dzisiaj rano też, później w południe to ucichło trochę.
Wiem, bo rano wylazłem, jak wylazłem na dwór, mówię, och, zobacz, taka będzie fajna propagacja, bo akurat, akurat jechałem do babci z jajkami i patrzę, a fajnie, bezchmurne niebo.
Aha, natomiast teraz cały czas nagrywam od jakiejś półtorej minuty, także sobie na YouTube zobaczysz, jak to, jak to dolatuje tutaj do mnie.
No, to świetnie. Trochę tak teraz, jak się nadajemy, to nawet się te radiatory tutaj grzeją w tym radyjku. <laughs> No.
A coś ty myślał, że zimne? Po to one są, żeby się grzały.
No, wiadomo.